Imbryczek do herbaty wykonany jest z dwóch rodzajów materiału, z porcelany i na zewnątrz z metalu, blachy miedzianej powleczonej cyną. Imbryk ten wykonany został prawdopodobnie w okresie międzywojennym i pochodzi z łódzkiego hotelu Victoria, jednego z najstarszych łódzkich hoteli, który mieścił się przy ulicy Piotrkowskiej 67. O tym, że właśnie z tego hotelu tenże przedmiot pochodzi, świadczy tutaj taki napis Hotel Victoria Łódź. Całe swoje imbryczkowe życie przedmiot ten był dosyć intensywnie eksploatowany, używany, co widać po zarysowaniach, zadrapaniach, po spękaniu tej warstwy porcelanowej oraz w świadectwach napraw, tak jak tutaj na przykład są ślady po polutowaniu. W momencie, kiedy imbryczek dotarł do pracowni, miał jeszcze bardzo poważne uszkodzenia, mianowicie tu przy tym uchu i przy dzióbku, czyli tak zwanym wylewie, były ubytki, były dziury w tej powłoce metalowej. I tego rodzaju uszkodzenie właściwie można by zostawić bez ingerencji, ponieważ ono nie powoduje, nie grozi dalszymi uszkodzeniami. Zostawienie imbryka z takimi ubytkami nie powoduje, że one będą się powiększać, że to naczynie zniknie, czy w ogóle się jakoś zdegraduje. Natomiast uszkodzenia były na tyle szpetne, brzydkie i zakłócały jakby ogólny odbiór tego przedmiotu, że zapadła decyzja, żeby je uzupełnić. W związku z tym <clears throat> na te miejsca ubytków, tych dziur, nałożona została masa, została wyszlifowana po utwardzeniu i następnie za pomocą różnych dziwnych zabiegów scalona kolorystycznie, tak żeby wygląd nie odbiegał specjalnie od koloru oryginału. I w takiej oto postaci ten imbryczek trafił na wystawę i można go oglądać w formie maksymalnie zbliżonej do oryginalnej. Czyli w tym przypadku nie mieliśmy do czynienia z konserwacją zachowawczą czy ratunkową, ale w zasadzie czysto estetyczną, jakby warunkowaną względami estetycznymi, wizerunkowymi tego ciekawego przedmiotu.
Jak widzieliście, w muzeach dbamy o dawne przedmioty, które były wielokrotnie używane. Staramy się je zachować w jak najlepszym stanie, a dzisiaj pokażę Wam, jak rzecz, która się popsuła już tak całkowicie, moglibyśmy ją spisać na straty, jak można naprawić i dać jej nowe życie i nowe przeznaczenie. Dzisiaj przyniosłam rozbity kubek, który jest pamiątką u mnie w domu i chcę go naprawić po to, żeby dać mu nowe życie. Już niestety nie będę mogła z niego pić, ale będę mogła z niego zrobić osłonkę na doniczkę. Jeśli nam się jakaś rzecz potłucze i chcemy ją potem skleić, ważne, żebyśmy zebrali wszystkie elementy, nawet takie najdrobniejsze, ponieważ gdy będziemy je sklejać, nie będziemy musieli wtedy takich dużych ubytków uzupełniać klejem. Jak już mamy sklejony kubeczek i nasz klej wysechł i chcemy go pomalować, to możemy albo użyć takich próbek farb z sklepów budowlanych, albo możemy użyć po prostu farby akrylowej i pędzelków. I tak wygląda nasz naprawiony kubeczek, który w tym momencie już nie jest kubkiem, a będzie osłonką. Ja bardzo lubię żółty, więc wybrałam sobie żółty. I myślę, że będzie nam bardzo ładnie pasować do naszej roślinki. I możemy przymierzyć, czy wszystko pasuje. Wygląda idealnie.